Witajcie, z tej strony Ewa Rożnowska. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, czym jest karma i jak wpływa na nasze życie. Karma to jedno z najczęściej używanych terminów w duchowości i nie bez przyczyny, gdyż jest to bardzo istotny element naszego istnienia. Jednak ważne jest, aby zrozumieć sens tego pojęcia i jak ono funkcjonuje w naszej przestrzeni oraz jaki ma wpływ na nasze życie. Bez tego możemy wpaść w ciąg myśleniowy, który narzuca nam wypaczona duchowość, że na karmę nie mamy wpływu, bądź z drugiej strony, że musimy koniecznie konsekwencje karmiczne w swoim życiu przerobić. I tutaj należy się głębiej przyjrzeć tej tematyce. Karma, moi drodzy, jest jednym z głównych terminów religii hinduskich, takich jak buddyzm, hinduizm czy inne religie dharmiczne. Tam pojęciem karmy określany jest ogólnie ciąg przyczynowo-skutkowy. Jednym słowem, konkretne zdarzenie wywoła jakiś skutek. Ten skutek natomiast stworzy kolejne konsekwencje i tak dalej. Na tym jednak się to nie kończy. Moi drodzy, dla wyciągnięcia ostatecznego wniosku musimy najpierw przyjrzeć się też poszczególnym podejściom różnych religii do tej terminologii, a ponieważ każda z tych religii posiada swoje dodatkowe objaśnienia i podejście do pojęcia karmy. Chociażby w hinduizmie często wplatane jest pojęcie Boga, który dokonuje rozliczenia karmicznego danej osoby. A zatem owy Bóg staje się być w niektórych przypadkach ingerującą istotą, dokonującą pewnej formy rozliczenia czynów konkretnej osoby. A w takim podejściu Bóg daje danej osobie to, na co zasługuje, na co sobie zapracował. I tutaj również często w tym wypadku karma uznawana jest za dokonanie złego uczynku, za który musimy zapłacić, zrobić coś w zamian lub go odpracować. Jednym słowem, karma uznawana jest w tym wypadku jako kara za zły uczynek bądź nagroda za dobry. Ponadto w hinduizmie wyróżnia się trzy rodzaje karmy. Karmę nagromadzoną, przynoszącą owoc oraz obecną. Karma obecna staje się karmą nagromadzoną w momencie, kiedy konkretny czyn czy działanie staje się dokonane. Ta nagromadzona karma często przejawia się w obecnym wcieleniu, ale też część przechodzi na kolejne inkarnacje. A z kolei konsekwencje, które zakończyły się jakimś skutkiem, to karma przynosząca owoc. W związku z tym, zgodnie z tymi pojęciami, jesteśmy w ciągłym gromadzeniu karmy, która przynosi różne skutki. To z kolei ma wpływ na nasze dalsze wcielenia i doświadczenia w nich zawarte.
A dosyć moim zdaniem kontrowersyjnym podejściem w hinduizmie jest teoria, że pod prawo karmy nie podlegają nieortodoksyjni Hindusi, zabierając im tym samym możliwość dalszego inkarnowania się. Z kolei w buddyzmie podejście chyba do karmy jest moim zdaniem bardziej łagodne. Według niego karma to zamierzone działanie, a nie forma jakiegoś przeznaczenia czy konkretnego efektu. A wspomniane zamierzone działanie może być albo negatywne, albo pozytywne. I tutaj w sumie od naszej wolnej woli czy zamiaru zależy, który rodzaj działania podejmiemy, a to z kolei będzie miało wpływ na to, jaki będzie owoc danego działania. A teoria ta mówi, że kiedy czynom towarzyszy pragnienie, chciwość, gniew bądź niewiedza, to w konsekwencji owoce tych czynów będą szkodliwe. Natomiast jeśli działaniu towarzyszy brak pragnień, dobroć, brak gniewu oraz mądrość, wówczas czyny będą dobre. Jednak z drugiej strony buddyzm też daje możliwość uwolnienia się z tych trudniejszych konsekwencji. Uważa się bowiem, że jeżeli nagromadzi się przed śmiercią w danym wcieleniu więcej pozytywnych działań, zaowocują one szczęściem w następnym wcieleniu, a tym samym wypierając te negatywne. Ponadto w buddyzmie tybetańskim uznaje się, że na własną karmę można wpłynąć również po śmierci fizycznej, będąc w stanie pośrednim między jednym wcieleniem a drugim. Oraz że kwestię karmy oczyścić i zmienić może tylko istota, której ta karma dotyczy. Kochani, może to w dość dużym uproszczeniu przedstawiłam te teorie związane z postrzeganiem karmy właśnie w poszczególnych religiach, jednak zależało mi tylko na takim ogólnym ich zarysie, aby mieć po prostu wgląd w całą sytuację. A temat karmiczności jest dosyć kontrowersyjnym pojęciem, jednak ja przedstawię Wam swój punkt widzenia w tym temacie. Przy okazji tego tematu trzeba zaznaczyć, że nieważne jaką ktoś religię wyznaje, czy podejście jakie wyznaje do życia, czy wierzy w reinkarnację, czy jest wyznawcą Boga, na przykład w ujęciu chrześcijańskim. Wszystkich nas obejmują uniwersalne prawa wszechświata, czy to się nam podoba, czy nie. I na pewno jednym wspólnym i niepodważalnym aspektem w temacie karmy jest przyczyna i skutek. Tak można w sposób uniwersalny określić pojęcie karmy. Każde nasze działanie ma wpływ na to, co wydarzy się w przyszłości. Wszystko, kochani, ma swoje konsekwencje. Ponadto warto też zdać sobie sprawę z tego, że nie tylko nasze działanie ma wpływ na to, co u nas w naszym życiu się wydarzy, gdyż wpływ karmy innych osób również wpływa na nasze życie.
No, nie oszukujmy się, jesteśmy wszyscy ze sobą połączeni. Można to przyrównać do kropli, która spada na jezioro, tworząc falę, która rozchodzi się w okręgach, obejmując wszystko wokół siebie. Tak działa właśnie karma. Nie działa punktowo, lecz falowo. Dodatkowo, wrzucając kilka kamieni w tym jeziorze, w kilku miejscach dochodzi do tego, że te fale zaczynają na siebie nachodzić, łącząc się ze sobą. Właśnie tak działa karma. Nie znaczy to, że nie mamy, powiedzmy, wpływu na to, co się wokół nas dzieje. Chodzi bardziej o to, że mając taką wiedzę, możemy zmienić nasze podejście do wielu sytuacji życiowych, ponieważ czasami obwiniamy się i mocno emocjonujemy w wielu sytuacjach, które pojawiają się wokół nas, a są to często zdarzenia, które powstały bez naszego udziału, na które nie mieliśmy wpływu. W tym momencie mamy dwie możliwości. Albo damy się ponieść emocjom, albo przyjmiemy je ze spokojem. Podam Wam przykład. Para wykupiła sobie wycieczkę, na przykład do Turcji, która miała dojść do skutku za pół roku. W tym czasie nastąpiły zmiany polityczne i zaostrzył się konflikt w tym państwie, co zaskutkowało tym, że wycieczka została odwołana. Taka para albo może w tym momencie się zdenerwować, gdyż z niecierpliwością czekała na ten wyjazd, albo przyjąć daną sytuację, dane zdarzenie ze spokojem i zrozumieniem. Chcę Wam przekazać to, że w przypadku skutków karmicznych najważniejsze jest to, co Wy w danej sytuacji dalej zrobicie. Jak zrozumiecie dane zdarzenie, jakie wyciągniecie z niego wnioski i jakie dalsze decyzje podejmiecie. To będzie miało w konsekwencji wpływ na dalszy tok życia. Jednym słowem, karma to działanie, to ruch i wykonanie, które daje określone skutki. Ważnym elementem jest też według mnie zrozumienie, że nie zawsze dobre działanie da dobre skutki, a złe działanie da złe skutki. Moi drodzy, pojęcie dobra i zła w ujęciu uniwersalnych praw wszechświata nie działa tak, jak to my ludzie to często określamy. Nie jest to czarno-białe. Ja to zawsze też określam <laughs> jako punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Podam Wam kolejny przykład. Morderca kobiety dostaje wyrok śmierci za swój czyn. Egzekucja zostaje wykonana. Jego czyn uważany jest za społecznie krzywdzący i niemoralny. Jak zatem spojrzeć na wykonany wyrok? Czy był dobry, czy zły? Z poziomu chociażby rodziny osoby zamordowanej zapewne sprawiedliwy. Natomiast z poziomu innych osób może już być czynem też niemoralnym. Moi drodzy, może podałam tutaj kontrowersyjny przykład, jednak takich mamy w naszym życiu mnóstwo.
W tym wypadku możemy określić, że karma wróciła do osoby skazanej. Natomiast tak naprawdę karma w ten sposób nie działa. Nie zawsze konsekwencje danego działania wracają do osoby w takiej samej formie. Dlatego też nie zawsze ludzie, którzy według nas czynią zło, w ich życiu dzieje się źle. Spójrzmy jeszcze inaczej na ten sam przykład, ale w innej formie. Tym razem morderca kobiety dostaje wyrok 15 lat więzienia. W opinii wielu ludzi będzie to nieadekwatny wyrok do czynu, gdyż według nich powinno tego człowieka spotkać to samo, co ofiarę. Niestety tak to nie działa. Spójrzmy inny przykład. Pewien wynalazca odkrywa przełomowy chip, który służy do konstrukcji różnych takich przydatnych w naszym życiu urządzeń. Jednak osoba znajduje się jedna, która odkrywa, że dany chip może zostać wykorzystany do konstrukcji bomby, która może zniszczyć część ludzkości. Tutaj mamy kolejny przykład, że teoretycznie celem dobry był czyn pierwotnie, miałby on pociągnąć za sobą dobre skutki, jednak sytuacja obraca się w drugą stronę. Dlatego nie należy generalizować i dzielić karmę na dobrą czy złą. Choć najczęściej słowo karma kojarzy się z czymś negatywnym, a tak nie powinno być. Ocena sytuacji i pojęcie dobra i zła często jest związane z naszym wewnętrznym kodeksem, społecznymi uwarunkowaniami, wyznawaną religią, czy chociażby jej brakiem. Dlatego też według mnie podejście do karmy nie powinno opierać się na rozstrzyganiu jej na dobrą czy złą, ponieważ nie ma ani złej, ani dobrej karmy. Są tylko doświadczenia i ich emocjonalne skutki. Na ich podstawie powinniśmy podejmować nasze dalsze decyzje i wybory życiowe. Zwróćcie uwagę, że tak naprawdę to, kim jesteśmy, co sobą reprezentujemy, co dzieje się w naszym życiu, to wynik karmy. Jeżeli w taki sposób podejdziemy do tego pojęcia, wówczas znikną też często pojawiające się lęki związane z wpływami karmicznymi z naszego obecnego życia oraz z poprzednich inkarnacji. Nie znaczy to, że od teraz mamy robić, co nam się żywnie podoba, nie patrząc na to, czy krzywdzimy kogoś swoim postępowaniem, czy nie. Chodzi bardziej o to, żeby nie stresować się, że na przykład 3 inkarnacje wstecz zrobiliśmy komuś krzywdę, to w tej inkarnacji mamy z tą osobą coś przerobić, czy jej jakoś zadośćuczynić. Bardzo często takie pojęcie ma miejsce w duchowości, ogólnie takie podejście. A naszym zadaniem jest zrozumieć, iż podlegamy pod wieczny ciąg zdarzeń, na który mamy wpływ. To od naszych decyzji i wyborów zależy w większości przypadków, jak nasze życie będzie się kreować. W związku z tym, jeżeli uznamy, że wyrządziliśmy komuś krzywdę, możemy to zmienić poprzez zmianę naszego postępowania. To jest ciąg karmiczny.
Ponadto nie zawsze musimy i mamy obowiązek przerabiać i pokutować za czyny z poprzednich wcieleń. O tym opowiem Wam w kolejnym materiale, w którym też poruszę temat wibracji karmicznych w ujęciu numerologicznym. Ogólnie podsumowując temat karmy, możemy uznać, że karma to ogólnie ciąg przyczynowo-skutkowy powstały z naszych i innych ludzi doświadczeń, zarówno tych dobrych, jak i tych złych. Mam nadzieję, że przedstawiłam Wam w miarę jasno temat karmy. Czekam na Wasze reakcje i komentarze, jakie macie Wy podejście do tego tematu i zapraszam Was do kolejnych materiałów. Cześć!